Co gryzie w Anglii Polaka? Polaka w Anglii gryzie sukces sąsiada. To powoduje, że spektakularnych osiągnięć mamy niewiele. Albo unikamy ich pokazywania. Lub natychmiast doszukujemy się przyczyn. Jak w dowcipie o nowym futrze kochanki, za które ileś tam razy dałam. A przecież podstawy psychologii pokazują wyraźnie, że dziecko chwalone rozwija się dużo lepiej i że nagrody działają kilka razy skuteczniej niż kary. Gdziekolwiek na świecie ktokolwiek odniesie sukces, jest wychwalany, składane są mu gratulacje, ludzie czerpią inspirację, a często i odwagę do własnego działania. Ostatecznie analizując przecież, jakiekolwiek osiągnięcie przyczynia się do poprawy jakości życia innych. Lepsze produkty, Apple, lepszy serwis, Virgin, czy komunikacja międzyludzka, Facebook. Gdy jakiś Polak awansuje natomiast, kierowane są zarzuty, że się sprzedał, że tworzy z szefostwem i tym podobne. Pojawia się polski wynalazek, a ile na tym zarobili? Zdjęcia z wakacji po całym roku charówki, sól w oku. Nowy samochód powoduje, że stajesz się najgorszym sąsiadem. Fałszywe przyjaźnie wyłażą po latach. Spotykamy się tylko po to, aby mieć okazję do obgadywania, co kto ma w domu i jak żyje. Potencjalnie każdy przyjaciel ma określony cel. Okraść dom, zgwałcić żonę i zabić dzieci. Czyli dokładnie powtarzany schemat okupantów i zaborców, którzy przez wieki męczyli nasz kraj.
Łatwiej jest nam zebrać się do buntu niż budować. Stąd najszlachetniejsze idee przejawiane przez Solidarność, partie i ruchy społeczne, aż po Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tracą z czasem swój rozmach i zainteresowanie. Po prostu musimy zauważyć, że jesteśmy już wolnym narodem. Nie musimy sobie wyrywać okruchów chleba jak podczas oblężenia powstańców w Warszawie. Możemy tworzyć lepszą rzeczywistość. A wspólnie oznacza skuteczniej. Jakkolwiek rozwój internetu wpływa znacząco na wytwór i dystrybucję dóbr, to szybkie wzbogacenie się jest mrzonką. Oczywiście są wyjątki, ale i za nimi kryją się idea, wspólne działanie i wytrwałość. Gromadzenie majątku, stabilna poprawa życia każdej rodziny to praca kilku, kilkunastoletnia. My tylko budujemy, oby, lepszy grunt dla naszych dzieci. Naturalnie awanse w Anglii nie cieszą się popularnością z nieco innego powodu. Nowo mianowany superwizor czuje się w obowiązku wykazać wyższe normy, dłuższe godziny pracy, traktowanie dotychczasowych kolegów jak śmieci, szczeble do sukcesu, pracy w biurze. W Blackpool 10 lat temu stawka w B&Q wynosiła 12 funtów. Obecnie jest to minimum krajowe, a normy 3 razy wyższe. Sami tworzymy własne piekło. Rozwiązaniem jest być może oparcie relacji międzyludzkich, czy to w pracy, czy w życiu codziennym, na systemie wartości. Nie musimy się kochać, ale szanujmy. Drodzy bracia i siostry, mówili w kościele. Ostatecznie jaki pożytek z tego, że człowiek zdobędzie cały świat, jeżeli sprzeda przy tym swą duszę? Tymczasem sytuacja win-win jest przeciętnemu imigrantowi nieznana. Nie pójdę do polskiego sklepu, bo nie będę nikogo dorabiać.
Choć to jest śmieszne, choć plastik smakuje może lepiej. I tak tworzy się zamknięty krąg nienawiści, na który Anglicy patrzą z politowaniem i żarują na naszej niezgodzie. Polak zostanie po godzinach. Zostaw, Polak to zrobi. Może powinniśmy zacząć mniej robić, a bardziej organizować, lepiej myśleć i więcej czuć. Ku chwale ojczyzny i za sprawą świąt.